Cześć rybeńki, to Akwa, zapraszam Was na kolejny odcinek mojej miniserii, gdzie buduję cały dom tylko w jednym losowym kolorze z losowym budżetem. Dzięki wielkie dla wszystkich moich wspierających za pomoc w rozwoju kanału. Na samym początku zobaczymy w ogóle, jaki kolor uda mi się wylosować i jak sami widzicie, moje koło fortuny już niestety, ale kilku kolorów nie ma. Nie powiem wam jakich, do tego wszystkiego musicie dojść sami, nadrabiając moje poprzednie odcinki. <laughs> No i kochani, dzisiaj będziemy budować w kolorze czarnym. Wow! No, tego się nie spodziewałam, ale ja chyba tak zawsze mówię. <laughs> Usuwamy sobie oczywiście kolor czarny już z naszego koła, no i teraz przechodzimy do budżetu. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie będę mogła simoleonów przeznaczyć na meblowanie. No muszę wam powiedzieć szczerze, że chciałabym coś pomiędzy. Nie chciałabym maksymalnej kwoty, czyli 20 tysięcy simoleonów, ale też nie chciałabym jakoś mocno biedować. No i hej, mamy coś pomiędzy. Wow, idealnie. 9490. No to w takim razie lecimy na parcelę. Miałam dzisiaj takie przeczucie, że może wylosuję na przykład kolor ciemnobrązowy. No a tutaj trochę ten kolor czarny mnie zdziwił. W zasadzie jest to trochę kolor pokrewny, no ale spodziewałam się faktycznie czegoś innego. No słuchajcie, ja tam nie narzekam, bo ja generalnie bardzo lubię kolor właśnie czarny, biały i szary, także dla mnie to jest, wiecie, idealnie. Dzień dobry. Ach, jak cudownie. Ja tak patrzę, co to jest za ładny dom tam w tle, a to się okazuje, że to jest ten z poprzedniego odcinka, ale to spokojnie, słuchajcie, musicie sami nadrobić, ja wam tutaj nic zdradzać nie będę. Plan na ten dom mam taki, że chciałabym go zrobić troszkę w stylu, powiedzmy, modernistycznym, chociaż co ja tam wiem o tym stylu, ale słuchajcie, będę się starać, żeby jako tako to fajnie wyglądało. Mamy już tutaj budżet ustalony, więc chciałabym zrobić chyba dom w stylu, powiedzmy, takiej niewielkiej elki. Zobaczymy, ja przypuszczam, że będę jeszcze ten dom naprawdę wielokrotnie tutaj poszerzać, powiększać i tak dalej. Jak sami widzicie, naprawdę mocno mi się uszczuplił tutaj budżet, a jednak planuję się zmieścić w tej kwocie. Właściwie to całe to moje zadanie, całe to moje wyzwanie jest trochę jakby takim tworzeniem różnego rodzaju starterów. No nie wiem, tak w sumie przypadkiem wyszło. <laughs> Dobra, teraz oświetlimy sobie to całe wnętrze i cyk, żeby w ogóle tutaj cokolwiek widzieć. No i teraz już nawet myślę, że ten dom będzie trochę za duży. O, może coś takiego. Bardzo prosta forma, natomiast ja tutaj pewnie będę się nad tym troszkę rozpierdzielać. Czyli tak, tu byśmy zrobili drzwi wejściowe, tu byśmy zrobili jakąś taką fajną, powiedzmy, ozdobę z okien, nie wiem, coś tutaj zaraz będę kombinować. Tutaj bym chyba chciała skośne dachy i wiecie co, od razu w sumie sobie je dodam. Dobra, o wow. Ej, no całkiem ciekawie to wygląda. <laughs> Ja wiem, jeszcze tu jest naprawdę wiele rzeczy do poprawy, ale wstępnie bym chyba coś takiego chciała zostawić, ale to jeszcze wiecie, to jest dosłownie wstępnie. Jeżeli chodzi o pomieszczenia w środku, to myślę, że w tym miejscu moglibyśmy zrobić pokój dzienny, coś w stylu właśnie powiedzmy jakiegoś salonu, tutaj będzie coś powiedzmy w stylu jadalni, bo chciałabym, żeby tu była kuchnia, więc tutaj ta jadalnia będzie świetnie dzielić to pomieszczenie z tym. No i tutaj myślę, że w takim razie przydałaby się jakaś niewielka łazieneczka, Standardowo. No i musi być sypialnia. Sypialnia w sumie fajnie by było, gdyby była w tym miejscu. I teraz jak tak patrzę na to wszystko, to może troszkę jednak ten dom byśmy poszerzyli, ewentualnie zaraz byśmy zwężyli. Nie wiem, słuchajcie, kombinuję. Myślę, że sypialnia mogłaby być w sumie w tym miejscu. Tu by mogła być łazienka. Aha, dobra. Nawet myślę, że moglibyśmy tą sypialnię tutaj z tą łazienką trochę tak o, zabudować. Tu by była wtedy kuchnia i tu by mogła być taka kuchnia w kształcie U. Nie za duża, nie za mała. Przynajmniej mamy niewielki dom z jakimś takim ciekawym, niestandardowym ułożeniem. No zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. <laughs> Tak jak już mówiłam, chciałabym, żeby ten dom był taki troszkę, troszkę modernistyczny. Tutaj bardzo duże znaczenie będą odgrywały dla nas okna. I teraz trzeba to jakoś tak ładnie poukładać. Kurczę, mamy takie okna, one są bardzo ładne, ale są dość duże. Udało mi się znaleźć coś takiego i myślę, że faktycznie stworzymy jakąś taką, powiedzmy, ładną koncepcję, przynajmniej mam nadzieję. <laughs> Wykorzystam na pewno to małe okno, tak żeby ono po prostu coś tam, wiecie, fajnego wprowadzało, jakiś taki inny element. Tutaj to duże okno zachowam sobie jeszcze je przynajmniej na chwilę obecną, bo może faktycznie gdzieś je tam zastosujemy. Nie wiem, słuchajcie, muszę patrzeć cały czas na budżet. To teraz musimy przejść do drzwi i kurczę, podobają mi się te i w sumie podobają mi się jeszcze te z gry podstawowej. I jestem w kropce. <laughs> Nie wiem, które drzwi zamontować, ale chyba nie ma co sobie życia komplikować i zostaniemy po prostu przy tych. Te małe okno jeszcze bym dodała tutaj, żeby też się coś jeszcze troszkę więcej zadziało. To bym też w sumie tutaj w jakiś taki sposób rozwinęła. Tutaj może bym tak o bardziej bliżej to wszystko umieściła. Kurczę, ej, to nawet nie wygląda źle. Okej, nawet. Powiedzmy, że idziemy w dobrym kierunku. No dobra, trochę pobawiłam się koncepcją okien i myślę, że wystarczająco dużo ich tutaj napaćkałam, także pozwólcie, że przejdę po prostu teraz do dachów. <laughs> Dachy myślę, że nie sprawią mi jakoś wiele trudności. Może byśmy zostali przy czymś takim ładne, proste, eleganckie. Zobaczmy teraz, co tam słychać w obrzeżach dachów i myślę, że o, tutaj jakieś ładne obrzeża to my na pewno znajdziemy. Dom się robi coraz bardziej ciemny. Teraz w sumie przejdźmy do elewacji. Jak tak teraz patrzę, naprawdę dużo kasy wydałam na to, żeby go tylko udekorować. Ja pierdzielę. To wszystko było naprawdę bardzo drogie, a ja nawet nie mam jeszcze za bardzo nic z tyłu ogarnięte, bo będzie trzeba zrezygnować trochę z tego okna, chociaż to niewiele zmienia, ale może też po prostu przesuniemy to troszkę tutaj na lewo i jednak trochę ten dom po prostu, wiecie, ściśniemy. Autentycznie za chwilę nie będzie mnie stać na meblowanie, a jeszcze w sumie nie zrobiłam elewacji, no. <laughs> Ja jestem po prostu niesamowita. Zazwyczaj mam jakiś pomysł na to wszystko. To nie jest tak, że ja przychodzę bez pomysłu, na spontanie buduję. Nie, ja się tak troszkę przygotowuję. Natomiast w momencie, kiedy zaczynam działać, to wszystko, co sobie gdzieś tam zaplanowałam, w ogóle odchodzi, wiecie, w zapomnienie. Szukam czarne deski. Okej, wow, naprawdę jest ten dom cały czarny. Uda się zrobić nam, powiedzmy, że takie ładne fundamenty. No dobra, dobra. Teraz w sumie chciałabym, żeby te deski były troszeczkę przyozdobione jakąś taką inną tapetą. Słuchajcie, zrobiłam taką wstawkę, prawie w ogóle jej nie widać, ale jest. Chyba na więcej wstawek mnie już nie stać, więc zostawię ten temat. No to teraz przechodzimy do wnętrza i widzę, że mój budżet jest po prostu już totalnie wyczerpany, więc postawię sobie na początek najważniejsze rzeczy, które będę musiała zastosować. Na droższą kuchenkę niestety, ale mnie nie stać. Widzę, że mam ładne wanny. Ta jest kurczę nawet całkiem, ale a może ewentualnie prysznic, ale nie ma dużej różnicy w cenie. Chociaż ten prysznic nie jest zły.
Więc wannę sobie usuniemy. Oczywiście toaleta. O, proszę bardzo, ambasador. Ale jakoś tak bardziej mi się podoba nowoczesna ulga. Chociaż ta też jest fajna. No nie, no nie, no nie. No ja tutaj widzę, że po prostu mam wybór przedni. Umywalka. Przydałaby się też oczywiście w toalecie, więc myślę, że po prostu dostosujemy taką samą. No nie jest może najtańsza, ale za dużej różnicy w cenie tutaj nie ma. Teraz wrócimy do kuchni i mamy tutaj dość brzydką tą lodówkę, ale w sumie jest najtańsza. No dobra, różnica w cenie jest niewielka, ale będziemy musieli chyba skorzystać jednak z tej. Kurczę, no, wolałabym tą. I tak zrobimy. <laughs> Przynajmniej na chwilę. Teraz potrzebujemy najważniejszej rzeczy w sypialni, czyli łóżko. O nie, tu się zaczynają już takie potężne ceny. Ej, to jest ładne. Ładne i czarne. Biorę. Tu myślę, że coś nam się uda z tego wszystkiego ukręcić. No i teraz taką podstawą powinien być w tym miejscu stół, ewentualnie kanapa. No i wtedy możemy przejść do jakiegoś takiego, wiecie, bardziej poważnego dekorowania. No i teraz tak, gdzie jest taka jakaś taka kanapa? Okej, wow, ej, to jest tania kanapa. To jest bardzo dobra cena. Nawet myślę, że moglibyśmy postawić w tym miejscu kanapę trzyosobową i do tego wszystkiego dodać tą dwuosobową. Moglibyśmy zrobić jakiś taki ładny, powiedzmy, stoliczek kawowy, coś w tym stylu, trochę to dosuniemy. Nie mam za bardzo miejsca na jadalnię, więc za chwilę na pewno tutaj będę jeszcze dużo zmieniać, ale słuchajcie, zostały mi jeszcze drzwi. Teraz tak, potrzebujemy drzwi w tym miejscu, bo w ogóle musimy wejść do sypialni, więc to muszą być takie drzwi podstawowe. Drzwiami czasami bywa różnie, one mają czasami zawrotne ceny, a czasami normalne, więc może nie będzie jakoś tragicznie. Tu mamy takie drzwi, one są za 50 simoleonów. Ej, serio? Takie taniutkie? Fajnie. Tu byśmy dali na przykład takie do łazienki. Fiu, fiu. Trzeba pokombinować nad tą kuchnią. Blaty do tego wszystkiego trzeba ogarnąć. O nie, z blatami jest czasami różnie. Ja już wiem, że tu może być naprawdę ciężko. To są drogie blaty. Te blaty są nawet całkiem niezłe, ale trochę takie jakby uszkodzone, wiecie jak jest, podrapane. To mi się już gryzie, to już wygląda okrutnie. Może podmiejmy za chwilę kuchenkę. To są jakieś naprawdę nieludzkie ceny. To w ogóle nie wygląda, jakby było kolorem czarnym. No nie, no muszę zostać przy tym. Ale to jest takie brzydkie, patrzcie, to wygląda, jakby w ogóle było takie totalnie... Co to jest w ogóle? Widać, że to były początki chyba gry i tutaj się nikt naprawdę <laughs> jeszcze nie starał. Te szafki myślę, że będą całkiem spoko. Cena jest ich nawet, nawet całkiem przyjemna. A do tego wszystkiego nawet się spoko komponują z tym całym tutaj powiedzmy brązem i jakąś dziwną zielenią. Dodamy sobie to wszystko tak tutaj powiedzmy w kształcie litery U. I ja pierdzielę, ile hajsu mi zostało, a ja jeszcze nie mam ani kurczę koloru ścian, ani podłogi. Ja pierdzielę, ja nie wierzę po prostu w to, co się tutaj dzieje. Jak ja pojechałam równo, pojechałam równo. Kurczę, <laughs> to trochę mi komplikuje sprawę. No ale dobra, okej, w takim razie kolor ścian, żeby nie było, że ja tutaj o najważniejszych rzeczach zapominam. Tak, jasne.
<laughs> Dobra, zostawimy coś takiego, a resztę ściany po prostu zrobimy gładką. A może coś takiego, słuchajcie? Uwielbiam ten kolor ścian, szaleję po prostu za nim, dosłownie. To dochodzi nam wraz z dodatkiem razem raźniej i uwielbiam tę tapetę. Chciałabym, żeby była w kuchni, ale oj, coś czuję, że będę musiała za chwilę to wszystko jeszcze pozmieniać. I co my tu mamy jeszcze? Jakieś tutaj wstawki i tak dalej. A, coraz mocniej mi się uszczupla budżet. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Ej, to też jest ładne. Zmieniłam całkowicie tapetę w sypialni. Dodałam taką całą czarną z białymi wstawkami, żeby jakkolwiek chociaż ten kolor odbijał, bo muszę przyznać, że ten kolor czarny na przykład nie męczy tak bardzo jak kolor czerwony, ale wiecie, jest tu naprawdę ciemno, mimo światła jest jednak tak, wiecie, trochę buro i ponuro. Nawet myślę sobie, że skoro ta łazienka jest w sumie nawet całkiem spoko ogarnięta, to może byśmy tutaj w sumie trochę poszerzyli tą sypialnię, tak żeby simowie mogli sobie na spokojnie w niej chodzić. Kuchni poszerzać nie chcę, bo niestety będzie mnie to drogo kosztować, ale sypialni możemy nadać trochę przestrzeni. No i teraz w sumie, jak już tutaj mamy co nieco ogarnięte, to myślę sobie, że możemy na spokojnie sobie teraz dodać podłogę. Do łazienki możemy dać tego typu kafle, do dużego pokoju możemy dodać tego typu parkiet i wygląda to bosko. Uwielbiam tą podłogę, jest super. No to teraz w takim razie chciałabym dodać jakiś taki ładny, włochaty dywan w kolorze czarnym do sypialni. Boże, jak to pięknie wygląda. Zostaję przy tym, podoba mi się. I to wszystko nawet się tak powiedzmy wstępnie ładnie komponuje. To okno moglibyśmy troszkę poprawić, dodać w tym miejscu. Zostaje nam opcja jeszcze dodania podłogi do łazienki, takiej, która będzie się lepiej prezentować. Niby to są te same kafle, ale jakoś tak one za bardzo ze sobą się nie tutaj, wiecie, łączą. Więc niestety, ale będę musiała chyba zmienić tapetę w łazience. Myślałam, że mamy ten temat z głowy, a niestety to wcale nie jest takie łatwe. Ale przy okazji znalazłam coś takiego i chyba to mi się będzie bardziej tutaj ładniej komponować. Za chwilę oczywiście jeszcze tutaj w jakiś sposób to będę chciała spasować, ale uff, mówię wam szczerze, że niby taki kolor czarny, prosty, a jednak wcale nie taki prosty. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie gładkie ściany, powiedzmy tutaj zrobimy to na gładko. Nie mam zielonego pojęcia, co za chwilę mi z tego wszystkiego wyjdzie. Ścianę ujednoliciłam całkowicie w łazience. I teraz muszę przejść do mojego kolejnego zmartwienia, czyli ściany właśnie w kuchni. Bardzo chciałam zachować tę tapetę, ale niestety w ogóle ona mi tutaj nie pasuje. No i tutaj widzę, że rodzą się kolejne problemy. Poceluję w takie tapety, które totalnie tutaj <laughs> nie siedzą. No dobra, znalazłam jakiś taki półśrodek. Tą ścianę dość mocno ujednoliciłam. Tą w sumie tak naprawdę wzbogaciłam o kafelki, także, że tak powiem, jednak nic nie widać, ale musicie mi zaufać na słowo, że tutaj się naprawdę, wiecie, dużo dzieje i tak dalej, nie? Tak jak to zawsze mówię. I zostają mi 432 simoleony, więc to jest w sumie dobry moment, żeby jakkolwiek dodać jakieś takie lepsze światło. No i oczywiście te spodki wszystkie starałam się już usunąć. Spodek dodam w łazience w kolorze czarnym, żeby to po prostu mocno się ładnie świeciło, bo zostaje mi jeszcze w sumie opcja dodania jakiegoś takiego, powiedzmy, że mini Stolika, jakiegoś tutaj, nie wiem, miałam zrobić jadalnię, tak? <laughs> No dobra, tutaj mamy stoliczek, na razie postawię go w tym miejscu, słuchajcie, improwizuję. Tu mamy krzesła, możemy dodać 4, tak oczywiście, żeby hajsu było trochę w zapasie. Tu mamy tą kanapę, chyba będę chciała, żeby ona została w tym miejscu. Pamiętajmy o tym, że w tym miejscu simowie będą musieli mieć tą wolną przestrzeń, bo będziemy tutaj wchodzić sobie do tego domu. Okno na siłę nie musi wcale tutaj być. O wow, ile dostaliśmy kasy z powrotem, więc faktycznie kanapka. Więc kanapa mogłaby znowu stanąć tutaj i teraz mamy faktycznie taką przestrzeń, którą musielibyśmy wypełnić czymś. No i wychodzi na to, że w tym miejscu moglibyśmy postawić jakiś naprawdę niewielki stolik kawowy. To by się nawet mogło tutaj nadać. Oczywiście simowie sobie poradzą, raczej przejdą. Dom się nawet całkiem ciekawie prezentuje. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec, ale jest coś nawet ciekawego w tym domu. Długa rura odpływowa. Myślę, że moglibyśmy coś takiego tutaj zastosować, tak żeby to w jakiś taki ładny, powiedzmy naturalny sposób nam odcinało ten kamień od tego tutaj drewna. Zostało mi jeszcze 212 simoleonów. Okej, no to może być ciężkie w sumie do zrealizowania. To miejsce troszkę trzeba poprawić. Dobra, okej. W bardzo brzydki sposób się to tutaj łączy, serio. A jakby zwęzić troszkę ten dom, o tą jedną chociażby kratkę, ale z tej strony. Dobra. Troszkę pieniążków nam przybyło. To moglibyśmy przesunąć tu, łazienkę moglibyśmy przesunąć też trochę do przodu, czyli postawić tu umywalkę, tu prysznic, a tutaj odjąć tę ścianę. Tu moglibyśmy wtedy na spokojnie sobie przestawić te wszystkie blaty. Jakoś tak zaoszczędziłam trochę miejsca i przy okazji wpadło mi więcej pieniędzy. To jest dobra wiadomość. Muszę usunąć to okno, bo ono jest po prostu brzydkie. I przy okazji mam jeszcze, wow, prawie 500 simoleonów na koncie. To teraz to nawet nie wiem, co z tym hajsem zrobić. Kurczę, szafki górne są ważne, ale myślę, że musimy dodać sobie je jako używane. Na nic innego nas nie stać. Dodamy tylko tak symbolicznie po prostu w tych dwóch miejscach. Zostaje nam jeszcze 214 simoleonów. To naprawdę nie jest dużo. Jakiś filar, jakaś kolumna by nam się przydała. Zobaczmy teraz jakieś umywalki, zlewy, coś w tym stylu. Myślę, że tutaj, o, dobra, jest. Jakiś tutaj tani zlew. Jest, to najważniejsze. Teraz wychodzi na to, że już na nic więcej mi nie stać. Niedobrze. Nie mamy tutaj żadnej ozdoby, żadnej dekoracji i musiałam zrezygnować z firanek. Myślę też, że możemy się trochę wspomóc debugiem, ale niestety będę musiała odhaczyć kolor czarny. Teraz po prostu będę musiała się pilnować.
5 minutes later.
Właśnie skończyłam budować cały dom i zostało mi jeszcze do tego wszystkiego 9 simoleonów. No, za tą kwotę niestety nie zaszaleję, natomiast chciałam wam powiedzieć, że w pewnym momencie byłam nawet na samą siebie zła, że kurczę, ten dom jest prawie pusty, nic się tutaj za bardzo nie dzieje. A potem dopiero sobie zdałam sprawę z tego, że ej, przecież ja miałam tylko 10 tysięcy simoleonów na to, żeby zbudować ten dom i do tego wszystkiego jeszcze go umeblować. Więc myślę, że naprawdę jest całkiem w porządku. Do tego wszystkiego nieskromnie uważam, że nawet mój dom za 10 koła jest lepszy niż startery EA za 20 koła, także <laughs> nie no kochani, żarty oczywiście na bok, ale chciałam wam pokazać, że ja ten dom już zrobiłam całkowicie i patrzcie, jak on się naprawdę ładnie prezentuje. Słuchajcie, użyłam tutaj kilka oczywiście elementów z debuga, ale jak dla mnie jest naprawdę całkiem w porządku. I do tego wszystkiego jeszcze dałam od siebie samochód, bo jak żeby inaczej.
No i teraz zróbmy sobie jakieś takie małe podsumowanie. Tutaj dodałam skrzynkę na listy, żeby coś w końcu zmienić, nie dodawać tej takiej standardowej na patyku. Mam nadzieję, że żaden listonosz nie będzie miał z tym problemu, ale myślę, że nie powinien. No i właściwie wiecie jak jest. Dodałam oczywiście od siebie też samochód, bo ja przecież za nimi bardzo przepadam. Ogródek jest taki trochę zrobiony na dziko, ale myślę, że on ma jakiś taki swój urok. Ja bardzo lubię takie zarośnięte przestrzenie w Simsach, więc sama też to u siebie zawsze stosuję. No i teraz przechodzimy do wnętrza, które wiecie sami, że jest bardzo skromne. Mamy tutaj fajną przestrzeń, w sumie jadalnię z tylko i wyłącznie stołem z czterema krzesłami. No i oczywiście coś powiedzmy na wzór saloniku z kanapą i stolikiem kawowym. Kuchnia w kształcie U, lekko udekorowana powiedzmy, że kuchennymi akcesoriami i szafkami górnymi. Łazienka bez zmian, no i oczywiście pusta sypialnia tylko i wyłącznie z łóżkiem. Jak za niecałe 10 tysięcy simoleonów, to myślę, że jest naprawdę całkiem nieźle. Oczywiście udostępniam wam ten dom w galerii, także kochani możecie śmiało go pobierać, wystarczy wpisać Akwamaryna, tam mnie zawsze znajdziecie. Dzięki wam wielkie za uwagę, dziękuję również moim wspierającym. Trzymajcie się cieplutko, na razie, cześć, pa!